Cześć, tu Rafał z Mercatino Tutto Italiano. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o naszych ekologicznych włoskich cytrusach. Mamy ich dużą różnorodność, różnią się zarówno walorami smakowymi, jak i prozdrowotnymi, ale to, co najistotniejsze, to że na żadnym etapie produkcji, jak również w czasie transportu, nie są traktowane jakąkolwiek chemią. Dlaczego jest to takie bardzo istotne? Otóż słuchajcie, większość, a w zasadzie wszystkie cytrusy, które spotykamy w marketach, a które nie posiadają certyfikatu bio, są traktowane bardzo silną chemią po to, żeby się nie psuły, przede wszystkim, żeby nie pleśniały, żeby opóźnić ich procesy starzenia i to, żeby mogły leżeć na tych półkach marketowych przez długi czas w temperaturze pokojowej, bez warunków chłodniczych. I teraz, cóż na tej skórce można znaleźć? Otóż przede wszystkim jest taka substancja niesamowicie szkodliwa. Jest to imazalil, substancja dopuszczana przez Unię Europejską do zabezpieczania owoców przed pleśnieniem, opóźniająca też procesy właśnie dojrzewania. I jednocześnie jest to substancja stwierdzona jako potencjalnie mogąca wywoływać raka u człowieka. Najgorszy problem polega na tym, że nie bardzo można się tej substancji pozbyć, nawet szorując szczotką, używając specjalnej środków do czyszczenia produktów spożywczych, bardzo trudno jej się pozbyć. Jest nawet taka chemiczka na internecie, prowadzi bloga, która zbadała to dokładnie i okazuje się, że przy bardzo dokładnym wyczyszczeniu i tak pięćdziesiąt procent tej substancji pozostaje. A teraz wyobraźcie sobie, że obieracie tą skórkę rękami, czy też kroicie nożem, zawsze jakaś część tej substancji do środka się przedostanie. Ale niezależnie od tego, jak dokładnie byście to robili, jak dokładnie byście myli takie owoce, to na pewno taka skórka potraktowana tak niebezpieczną chemią nie nadaje się do spożycia. Nie nadaje się na przykład do tego, żeby sobie wrzucać plasterek cytrynki ze skórą do herbaty, czy też ścierać, używać później do ciasta, czy kandyzować. Natomiast zobaczcie u nas, jak wygląda ta skórka na każdym jednym cytrusie, niezależnie od jego rodzaju. Ona nie jest idealna, posiada różne skazy, ale to właśnie świadczy o tym, że jest to owoc w stu procentach ekologiczny. On jest po prostu zrywany z drzewa i przyjeżdża w tej postaci do nas. Nie ma żadnego wosku, nie ma kompletnie nic. I to jest najistotniejszym elementem. Właśnie ta skórka, którą możecie swobodnie, kupując cytrusy ekologiczne, używać. Używać do ciasta, używać do nalewek, do herbaty i tak dalej. A przecież to właśnie w skórce czy pod skórką też znajduje się bardzo dużo, wręcz najwięcej substancji prozdrowotnych oraz olejki eteryczne, o czym za chwilę opowiem, przedstawiając po kolei bohaterów dzisiejszego odcinka.
Na początek nasz sztandarowy produkt, zimowa odmiana pomarańczy sycylijskich czerwonych Tarocco. Zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj mamy takie czerwone smugi w środku. Jest ich oczywiście w zależności od owocu mniej lub więcej. Skąd to się bierze? Jest to bardzo zdrowa substancja, nazywa się to antocyjany. One się wytwarzają poprzez różnicę temperatur między dniem a nocą, a więc w nocy musi być zimno, często temperatury spadają do zera, a nawet poniżej, gdyż te pomarańcze są głównie uprawiane w okolicach wulkanu Etna, gdzieś tam na jego zboczach, a w dzień znowuż mamy te temperatury dodatnie i przez tą różnicę temperatur wytwarzają się te substancje. Jest to zatem odmiana typowo zimowa, występująca mniej więcej między styczniem a kwietniem, w zależności od tego, jaka jest zima. W tym roku zima była bardzo ciepła, a więc w zasadzie sezon już się kończy, w tej chwili czekamy na ostatnią dostawę. Ale cóż o tych substancjach można jeszcze powiedzieć? Oprócz tego, że są te pomarańcze bogate w bardzo dużą dawkę witaminy C, to te antocyjany mają niesamowicie dobre właściwości, jeśli chodzi o nasz układ krążenia, jeśli chodzi o obniżanie złego cholesterolu, ale też działają pozytywnie na wzrok czy pamięć, więc mamy tutaj oprócz tych takich typowych dla cytrusów właściwości zwiększających odporność organizmu, mamy te dodatkowe właściwości. Ponadto, jeśli chodzi o smak tych pomarańczy, to ja zawsze mówię, że to jest po prostu jak nektar, dlatego że one są bardzo słodkie, mają oczywiście delikatną kwasowość, ale przede wszystkim są bardzo słodkie i soczyste, przez co wyciskamy z nich niesamowicie dobry, pyszny, nektarowy sok. Także polecam pomarańcze czerwone sycylijskie Tarocco. Kolejnym produktem to są cytryny ekologiczne. Te akurat mamy z reguły przez większą część roku. One w pewnych okresach właśnie letnich są zielone, później właśnie na jesieni, w okresie zimowym są żółte. I też jak najbardziej w stu procentach ekologiczne, niedotykane żadną chemią, przepięknie pachnąca skórka. I oczywiście taką cytrynę możemy bez najmniejszego problemu, bez najmniejszego ryzyka używać razem ze skórką, właśnie wkrajając do herbaty, korzystając też z właściwości jak najbardziej tego białego albedo, które jest pod skórką. Często lekceważymy to, natomiast jest to bardzo zdrowa substancja, która niesamowicie działa pozytywnie na nasz organizm, między innymi na układ trawienia.
A to dlatego, że zawiera dużą ilość błonnika. Ma również działanie obniżające poziom złego cholesterolu. Także warto nie pozbywać się tej białej substancji. Jedynym problemem to jest to, że ona w smaku jest dosyć gorzkawa i często właśnie usiłujemy się jej pozbyć, a szkoda, szczególnie jeśli jest to właśnie owoc ekologiczny. Oprócz tego taką skórkę możemy z powodzeniem używać do kandyzowania, do ciasta, do ścierania, także jest ona w stu procentach jadalna i bezpieczna. Ale jeśli mamy problem właśnie z goryczką w albedo, to chciałem Wam polecić takiego cytrusa, który jest cytrusem starożytnym, prawdopodobnie pochodzi z Indii lub Pogórza Himalajów. Tak wygląda. Tutaj mam akurat przekrojony, tutaj jest w całości, jest on dosyć duży, ma taką grubą, pomarszczoną skórkę, ale to, co jest istotne, zauważcie, ten miąższ typowo taki cytrusowy to jest tylko środek, jest on niesamowicie kwaśny, ogromna dawka witaminy C, ale głównym elementem tego cytrusa jest właśnie to albedo, ta biała wewnętrzna skórka, która ma te niesamowite właściwości, o których wcześniej mówiłem przy cytrynie, ale ma jeszcze jedną ważną zaletę. Ona nie jest gorzka, ona jest słodka, ona jest bardzo przyjemna w smaku, także można się tym po prostu zajadać. Dodatkowo taki cytron, zwany również cedratem, posiada również właściwości przeciwzapalne. Stosuje się go na przykład jako do okładów przy zapaleniu spojówek i wielu innych dolegliwościach. Dodatkowo cedrat ma również działanie korzystne dla układu pokarmowego, dla nerek, a nawet przeciw reumatyzmowi. Jeśli chodzi o jego właściwości odpornościowe, to chyba ma największe spośród wszystkich cytrusów, bo stosuje się go właśnie przy grypie, przy anginie, przy ogólnie chorobach górnych dróg oddechowych, a jego sokiem można sobie z powodzeniem płukać gardło, kiedy nas po prostu boli. Na koniec skórka, ta zewnętrzna, w której znajduje się ogromna ilość olejków eterycznych, jest niesamowicie aromatyczna, dlatego warto jej nie wyrzucać, warto ją sobie skandyzować i później używać w, w kuchni przy, przy wypiekach. Także bardzo wszechstronny cytrus, bardzo rzadko spotykany w Polsce, u nas zawsze dostępny w Mercatino w okresie zimowym.
Kolejnym cytrusem, o którym już wspominałem Wam w poprzednich dwóch filmikach, warto do nich wrócić, więc dzisiaj krótko, jest bergamotka. Bergamotka zwana klejnotem Kalabrii. Tak wygląda w środku, tak wygląda w całości jako owoc. Powiem tylko, że jest to właśnie aromat wykorzystywany w znanej wszystkim herbacie Earl Grey, też o niesamowitych właściwościach. Kolejnym cytrusem w naszej ofercie to są pomarańcze tak zwane waniliowe. Jest to szczególna odmiana pomarańczy, która będzie dobra dla ludzi, którzy nie lubią lub nie mogą spożywać bardzo kwaśnych rzeczy, czyli takich standardowych cytrusów, dlatego że tutaj praktycznie tej kwasowości nie ma. W moim odczuciu tutaj bardziej to smakuje troszeczkę jak taki melon, coś, coś w tym kierunku, nie jak typowa pomarańcza, natomiast zachowuje wszystkie właściwości prozdrowotne, odpornościowe pomarańczy. Kolejnym cytrusem są grejpfruty sycylijskie, różowe. Tak wyglądają z zewnątrz, a tak w środku. Charakteryzuje je to, że oprócz typowej dla grejpfruta goryczki i kwasowości, mamy tutaj fajną e, słodycz, która świetnie harmonizuje właśnie te, e, te, te smaki. No i ostatnim cytrusem w naszej ofercie są mandarynki sycylijskie. Niesamowicie słodkie. Zawierają co prawda dużo pestek, natomiast jest to, jest to sama słodycz, sama przyjemność jedzenia. Mam nadzieję, że w tym krótkim materiale udało mi się Was przekonać, że warto kupować cytrusy ekologiczne. My na przykład jako rodzina tylko i wyłącznie korzystamy z takich cytrusów, odkąd dowiedzieliśmy się, jak szkodliwą chemią są traktowane wszystkie cytrusy bez certyfikatu bio, a jako że zajmujemy się włoskimi produktami, tak z cytrusów korzystamy przede wszystkim w zimie. Co, I takim ostatnim elementem, do którego można właśnie użyć te przede wszystkim czyste, nieskażone niczym skórki, to są wspaniałe nalewki. Praktycznie z każdego z tych cytrusów możemy sobie taką nalewkę w domu przygotować i być spokojnymi, że po prostu będziemy spożywać pełnowartościowy, zdrowy, nieskażony produkt. Także zachęcam serdecznie do zakupów na naszym mercatino kropka com kropka p l, gdzie wysyłamy również cytrusy na teren całej Polski oraz do naszych podkrakowskich Zdzięsławic. Zachęcam również do polubienia naszego kanału, do jego subskrypcji. Będziemy tutaj regularnie przedstawiać Wam nasze produkty, dzielić się wiedzą o nich, naszą pasją, ale nie tylko jeśli chodzi o produkty, ale również będziemy tutaj prezentować relacje z naszych podróży bocznymi drogami po Italii buonviaggio kropka p l, gdzie również zapraszamy do korzystania z tego portalu. A tymczasem do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie. Ciao!